Siemaneczko, z tej strony AlienVare i tutaj w dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak kontynuuję na serwerze Argentus. Więc na początek chciałbym wam pokazać mu, moich dwóch bardzo dobrych znajomych. Czekaj, czemu on mi tu pokazuje? Okej, pokazuję jego kadejki, co ogarnął, okej. Dobra. Większość miesiąc, super. Jezu. O! Dzięki, stary. Dzięki ci bardzo. Więc okej, on mi dał to, to mi się przyda, bo to jest warte dwanaście szmaragdów jak na razie. I dobra, teraz zacznę od tego. Mam tutaj dwie bardzo ważne osoby. To ten z YouTube i Koksowi Dagger. Więc skąd ich poznałem? To ten z YouTube, on do mnie jak pierwszy napisał i napisał, że ogląda moje filmiki i byłby szczęśliwy, jakby mi mógł pomóc. Więc na początek, jak zacząłem grać, mi dał parę szmarków i mi pomógł zrobić tą broń. Nie w sensie tą broń, ale kadejki mi dał do niej. Więc za to mu bardzo dziękuję. Więc dużo tego też dla mnie zrobił, dał mi kostium i takie tam. Więc okej. Eee, Koksowi Dagger. Ha! Bardzo dobry ziomek. Z nim to da się pogadać niesamowicie. Znam go, szczerze powiem, jeden, dwa dni, ale czuję się tak, jakbym go znał całe życie. Jest to bardzo dobry znajomy. Jest to znajomy, który myśli mózgiem i nie czymś innym. On mi bardzo pomógł z levelami i po prostu całym moim E Q. Więc od jakiego levelu? Biłem level sto czterdzieści i poznałem go po prostu tak. On, jak sobie tak pomyślał, się nudził i powiedział, że go mamy poszukać ko D T. No i go znalazłem i zacząłem do niego pisać. Odpowiadałem mu tam o swoim życiu, że jak tam u mnie i w ogóle to zaczęliśmy ze sobą pisać. Bardzo dobry znajomy on jest i bardzo, bardzo, bardzo na maksa super. Nie wiem jeszcze, jak to mogę powiedzieć. Po prostu za wszystko, co on dla mnie jak na razie zrobił, to mu dziękuję. Dziękuję mu bardzo za to, że mi pomógł ulepszyć broń, E Q, zbrojkę. Nie jestem po prostu taki, że o niego prosiłem, że o, daj mi, daj, daj, daj to, daj to, daj to, daj gówno tamto. On po prostu jest taki typ człowieka, nie każdemu pomoże, bo to nie, to by było nie fair, że teraz każdy do niego podejdzie przez to, bo był w filmiku i o, Koksowi Dagger, bo ty pomogłeś Alienowi, to teraz mi możesz dać. Nie.
Po prostu na to, ile się z nami, wie, że nie jestem typ człowieka, który kradnie albo coś, bo słyszałem powieści, że ludzie mówili, że to eku co miałem, że po prostu ja byłem złodziejem, że to eku se zarobiłem przez to, bo byłem złodziejem. Co to w ogóle nie jest prawda, więc nie wiem, co ludzie za przeproszenie pierdolą, ale nie podoba mi się to, ale Koksowi Dagger, przepraszam, że powiem jego imię, Krzysiek, no on jest jedyny typ człowieka, który mi wierzy i nie wierzy tym głupim pierdolam, co oni tutaj mówią o mnie. Więc chcę mu bardzo podziękować za wszystko. Przez niego sami możecie popatrzeć, co se ogarnąłem. Ogarnąłem se broń na sto osiemdziesiąty poziom. Potem se ogarnąłem tu kostur se zrobiłem w końcu na P V P. Tylko muszę wbić uma tam. I salazarki tu mam, kadejki jeszcze, bo dzisiaj było zło. I wszystko dobrze było. Od niego jeszcze se zarobiłem pieczęć lwa Siena. I co jeszcze? A tu mam pedejki, zwoje, wszystko możliwe, co się da. Więc bardzo, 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 bardzo mu za to dziękuję. Potem e, chcę jeszcze przypomnieć, to ten z YouTube. <laughs> Dziękuję mu za to. Czekaj, bo on chyba myśli, że nie nagrywamy. <laughs> Aby wiedział, o co chodzi. Dziękuję mu za wspólne wieczory, co biegaliśmy po metinach. No nie po metinach, po jajach, co dropowaliśmy. <laughs> I dziękuję za ten moment, jak on się cały czas wkurwiał, że napiszę do G M-a, bo w ogóle nic nie dropiło z tych jaj. I dziękuję Koksowi za to, że jest spoko ziomek, z którym naprawdę mogę porozmawiać, mogę popisać, po prostu mogę mu ufać. Dużo nie ma takich tutaj ludzi na tym serwerze, więc to ten z YouTube i Koksowy Dagger to są spoko ludzie. Mogę powiedzieć, a im mogę ufać. Im nawet jakbym podał pas i wszystko bym dał, co bym chciał, to nie okradliby mnie. Wiem, żeby mnie nie okradli, bo na to, jak długo ich znam, po prostu nie są tacy. Więc serdecznie was zapraszam na serwer Argentus M T dwa. Więc jak sami możecie zobaczyć, mam poziom sto osiemdziesiąty pierwszy. I gilda powoli ś-, proszę pani odkręcić. <laughs> Okay. E, jeszcze chcę pozdrowić gracza Askaria. Też mi pomógł, podała mi kadejki tam. Pozdrawiam go. Więc mamy poziom gildii osiemnasty. Powoli się nam Bo, kurczę, jak to powiem, powoli się nam robi większa gilda, jak możecie zobaczyć. Zapraszamy was wszystkich do gildii, kto jest chętny, może napisać, ja go wezmę jak na razie. I co jeszcze? A, mam nadzieję, że zrobię dwieście pięćdziesiąty poziom co najszybciej i jest tu jakiś bonus, bo to ten z YouTube, ten surkami powiedział, że mam sobie zostawić kompas, bo dał mi kompas, kurczę, gdzie ja go mam? Znowu moje ślepe oczy, muszę szukać, gdzie jest ten kompas? Eee, tu, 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 tu. Dał mi kompasu. A tu jest. Więc napiszę do niego, co z tym kompasem, bo nie nagrywam. A też Koksowi Dagie teraz mi dawał serca i pióra. Powiedział, że mam sobie wziąć na szmarki. Ja powiedziałem, że nie jestem taki, że będę wykorzystał przez to, bo nagrywam albo coś. Ja jestem typ człowieka, który sobie na wszystko ogarnie sam. Ha. Ha. Oj Boże. Okej. No i on aż za bardzo mi pomaga. Bo on czuje, czuje, że ja zasługuję na to, ale nie w sensie takim, że bo nie wiem, teraz byłem tak potraktowany, to on mi więcej pomaga, bo nie wiem, chce sobie zrobić jakąś reputację, że chce być popularny albo co, bo ze mną nagrywa. Nie, po prostu jest spoko ziomek. Co on Eku pokazuje? A. <laughs> Weź, stary. Okej. Więc mu za to bardzo dziękuję, dlatego, że go poznałem, dlatego, że go spotkałem, dlatego, że jest. I dobra, przepraszam, to była odpowiedź o moim <laughs> życiu na Argentusie. I co, już możemy iść expić, więc napiszę do Dagiera, czy idzie expić ze mną. Parę levelów, wiem, jeden, dwa leveli i to będzie koniec na ten odcinek, więc piszemy. Dobra, nie wiem dlaczego nikt do mnie nie napisał o ten kostium. Ja zawsze mam zamiar, nikt do mnie nie napisał, że chce kostium. Ja po prostu za darmo daję kostium i nikt nie chce. Ja nie rozumiem dlaczego, po prostu mówię wam. Ludzie, słuchajcie, na dziś, na dziś będzie hasło. Hmm, co damy za hasło? Okej, hasło będzie... Hmm.
Pas mądrości. Kto mi napisze pas mądrości do sprawy tutaj, jak będę online, to napisze pierwszy, dam mu kostium, byle jaki, czy na faceta, czy na kobietę. Plus do tego mu dam freeze, więc jak ktoś będzie chciał, wystarczy napisać hasło pas mądrości, napiszecie i ja już lecę. I dostaniecie ode mnie to za darmo, więc życzę wam powodzenia, ja lecę na mapkę sto osiemdziesiąt, więc chwileczka. Okej, więc jesteśmy na mapce sto osiemdziesiąt, a idziemy sobie trochę poekspić. Ziomuś Krzysiu nam dał P D, więc lecimy z koksem. Ciekawe, czy moby się tu w ogóle zmienili po tym update'u, bo wiem, że bi... Co mi napisał zresztą? A, wiem, że był update i dużo się tutaj zmieniło, więc zobaczymy, idziemy spróbować, jak nam expo leci w ogóle. Więc idziemy na mój spot. Więc na pewno nikogo teraz tutaj nie będzie. Kurczę, jeszcze pamiętam drogę na mój spot, gdzie to było dokładnie. Yy, b, b. A dobra, oni jadą za mną, więc spokojnie. Czek. A. Czy to jest boss? A tak. A tu jest boss, idziemy go załatwić, zobaczymy, co nam dropnie. Więc z bossa nam dropi pajęczy klucz, antyczny armnik, jad krowej, wytworny zasuszona głowa, pajęczy klucz, okej, okay, szafirowa ozdoba. Więc napiszemy, yy, gdzie jest najlepszy spot. Bo zapomniałem, naprawdę, nie wiem. Nie wiem, zapomniałem, że gdzie tutaj najlepszy spot. Ok, więc idziemy za daggerem. Przepraszam, ludzie, że zapomniałem, gdzie jest najlepszy spot, bo długo naprawdę nie grałem Argentusa i dopiero biłem sto osiemdziesiąty pierwszy poziom, więc sorki za to, że zapomniałem. Ale co już, mamy tu panego ziomusia Koksowy Dagger i on mi pokaże, gdzie jest najlepszy spot. Za to mu bardzo dziękuję.
Muszę pamiętać na mapce. Jest dzisiaj wtorek. Tak, wtorek. Mam zamiar do końca tygodnia bić level dwieście pięćdziesiąt trzy. Wiem, kto sobie myśli, że o, ale długo. Nie, bo po prostu ja mam też życie, ja mam obowiązki, nie mogę grać dwadzieścia cztery na dobę, bo to jest nierealne jak dla mnie. Bo ludzie piszą, bo o, za dzień, za parę godzin ci bije dwieście pięćdziesiąty trzeci poziom. A ja mówię, okej, dobra, możesz być kozakiem, bij, ale człowiek taki to nie ma życia, bo są ludzie, którzy grają dwadzieścia cztery na dobę i są ludzie, którzy grają na przykład dwie trzy godziny codziennie albo co dwa dni, bo mają swoje obowiązki, na przykład rodzinne obowiązki, albo mają kobietę, jak na przykład ja, i wolę z nią spędzić czas niż spędzić czas graniem gry. Nie mówię, że to jest coś złego, tylko po prostu granie, a nagrywanie to jest moja pasja. Więc to jest na drugim miejscu, bo na pierwszym miejscu jest moja kochana dziewczyna, więc tak musi być. Szanuj sobie kobiety, dopóki ją masz. Ok, więc tutaj jest na, największy spot Nibi. Gdzie to jest? Ok. Więc zakładamy P D i X P mi. Kurczę, co mi się zacięło. Przepraszam za mniejszy łak. No, mniejszy trochę przedłuższy, ok. No i bijemy. Jak nam X P lecą? O, cholera. No to chyba dzisiaj bijemy i sto osiemdziesiąty piąty poziom. Ludzie. Co myślicie? Da mi radę bić sto osiemdziesiąty piąty poziom dziś? Mi się wydaje, że tak. Okej. Tutaj mogę dać to, niech mi się robi na U dwadzieścia. A, pokażę wam, jakie tutaj bony mam na P, P W M, czyli sorry, P V M. I mam tu naprzeciwko potworom trzysta osiemdziesiąt procent jak na razie. Ś-, e, silny naprzeciwko diabłom sto pięćdziesiąt, nie umiali sto pięćdziesiąt, mistycy tylko pięćdziesiąt, bo mi się wydaje, że bogato mi to wystarczy. Potem regeneracja A P Z dwieście dziewięćdziesiąt cztery, szansa na więcej expów trzydzieści pięć, potem szansa na krytyk sto pięćdziesiąt dziewięć
Ocean Mills and Gary nine leaving yeah, fuck Yeah, fuck.
Szansa na przy-, przeciwko to jest sto piętnaście, zwierzęta dwadzieścia pięć, bo dużo zwierząt tu nie ma.
Fifty fifty kills, start for a laugh, in their gaff. Anton McGinley, you fucking bunny, you know the will always run it. Man, shite one, kick the arse, take a flight, slash me cheek then crack me jaw, and your he through the wall.
Eee, szansa na pokonanie ciosu dwadzieścia cztery, na odbicie dziewięćdziesiąt pięć i obrona trzy tysiące, co jest bardzo dobre.
That's trying to say that the fucking run, we stab each other for fucking fun, and we don't run, we fucking walk. Yeah, yeah, bugs are run amok.
Więc takie są moje bonusy do P V P, jeszcze sobie E Q nie robiłem, bo na początek wolę sobie bić ten
Pal, you can grab it, or you get kicked right down the stair. Now, Anton McGinley, who are you? I saw you in the bus get hit Yeah, yeah, Fleeto. This I took for yeah, yeah, bulge, strike me round and down the Greenfield boys love the sack, Mel's in our fucking back.
największy level i potem dopiero sobie będę ogarniał szmarki, będę dropował i E Q do P V P będę załatwiał.
Dylan, pal, I'll give you a bike, it's in the phone you were gonna cry. This is back, it's fucking sound, cause after that we're Greenfield bound.
Więc praktycznie dosięgamy level sto osiemdziesiąt dwa.
Car bread, now it's time to disagree, again. Tom, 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 Tom Rogers no got a chance with a canny style dance.
No, tą grupę rozwalę.
Face it, mate, you're on the smack.
No i jesteśmy sto osiemdziesiąt dwa, więc już tylko nam brakują trzy poziomy i na dzisiaj to będzie wszystko.
You got flip ballistic crack. We're the boys for the Y A T, Clearance birds get an S T D. Oh, what, ha ha ha, kicking about the chlamydia.
Dziękuję wam bardzo za to, że mnie oglądacie, bo naprawdę jak ja sprawdzam sobie tego YouTube'a, co mam,
Car brain.
codziennie mi się powiększa odbiór.
Yeah, yeah, fuck
Miałem ostatnio, ile miałem? sto dwadzieścia i przez jeden dzień otrzymałem siedem odbiorców, co to dla mnie znaczy dużo, bo sto dwadzieścia siedem odbiorców to jest naprawdę sporo. Za to wam też dziękuję, bo dla mnie każdy jeden subscriber jest ważny. Bo jak sobie pomyślicie, sto dwadzieścia subskryberów albo sto dwadzieścia osób cię ogląda, to jest naprawdę duży numer. Może dla was nie jest duży numer, ale dla mnie tak, dla mnie każdy numer, każdy mały numer się liczy, bo każdy numer znaczy dla mnie coś, bo to jest osoba, która mnie ogląda. To jest po prostu osoba, którą interesuję, która lubi oglądać moje filmiki, dlatego ja uwielbiam nagrywać filmiki dla was. To... A, kiedy ja... trzydzieści pięć procent. No, yy, gdzie skończę? A, lubię nagrywać filmiki dlatego, bo chcę pokazać wam, jak, jak sobie gram na Argentusie, pospędzę z wami czas, pom-, pomogę wam, że jak zarobić, jak bić szybko levele. Przez to, bo naprawdę tutaj trzeba szanować tego, co masz, bo ludzie na każdym kroku próbują cię okraść, albo co najszybciej za-, zarobić sobie E Q. Tylko jest parę ludzi, co są wyjątkowi, a tu są koło mnie dwie osoby, co są naprawdę wyjątkowe, bo naprawdę dużo ludzi nie znam, co od sto czterdziestego poziomu, co biłem, do sto osiemdziesiątego Będą stali koło mnie i po prostu będą mi pomagać, żebym se mógł być ten level, bo naprawdę jak pójdę do V pięć, do Atlantydy, to nie dam rady X P, nie po to, że jestem słaby, po prostu, że przyjdzie jakiś X P tam jakiś nobek i teraz łączy konto dwieście pięćdziesiąty trzeci poziom i rozwala mnie i to nie jest fair, bo to nie może coś być takiego, bo to broni, broni albo utrudnia gle, e, gle, utrudnia grę człowieku, po prostu to jest coś wkurzającego, bo jaki to jest sens, że on przyjdzie i teraz się rozwali, bo to mój spot, okej, jak to jest twój spot? Są tu jeszcze dwa spoty na więcej, a ty chcesz mieć wszystko chill, o Jezu, jakby cię zabiło, troszkę mniej spotu mieć, po co jest P D? Dobra, jak nie masz P D, to troszkę dłużej. No ale nie może być coś takiego, bo to jest nie fair. Okej, mamy sto osiemdziesiąty trzeci poziom, już tylko dwa poziomy. I mamy sto osiemdziesiąty piąty co? Okej. Dead stary. No i nadal, Koksowi Dagger tu jest ze mną. To jest kozak. Kozak w chuj. Bardzo dobry ziomek. Nigdy nikogo tutaj na, te, na tej grze nie poznałem takiego naprawdę fajnego oprócz niego i ten z YouTube'u. Znałem parę ludzi, co ich pozdrawiam, jeżeli mnie oglądają albo oglądali kiedyś. Yy, pozdrawiam Surfixa, Surkę, Sadistę Ninja, Lilith, Surkę też, Akaszka Szaman i nie wiem, większość ludzi, co poznałem, nie, tylko pamiętam tych bardzo ważnych, co z nimi codziennie spędzałem czas albo coś, więc ich wszystkich pozdrawiam. Oczywiście mu, moich dwóch bardzo dobrych znajomych, Koksowy Dagger na pierwszym miejscu, a ten z YouTube na drugim. Więc dziękuję wam za wszystko, dziękuję wam za to, że jesteście. Przez was po prostu mam chęć grać Argentusa, bo przez takie coś po prostu czuję się, czuję się, że mogę sobie pograć spokojnie Argentusa, bo wiem, że ktoś do mnie napisze, że o, czy ziomuś, jak tam, jak tam exp leci w ogóle. A nie ktoś na przykład jakieś głupie dziecioki piszą, o, bo ci teraz rozwalę, no chodź P V P. Cwaniaczek ma dwieście sześćdziesiąty poziom i wali mnie, co ja mam sto osiemdziesiąty poziom, nawet nie mam eku do P V P, więc to jest nie fair jak dla mnie. Więc brakuje nam jedna kółka, mamy siedemdziesiąt pięć procent, a wbiliśmy sto osiemdziesiąty czwarty poziom, więc lecimy ziomeczki. Ten tutaj odcinek próbuję, próbuję kurczę. Robię trochę dłuższy, dlatego, bo naprawdę chcę z wami trochę spędzić czas, czasu i robię, ten odcinek jest wyjątkowy dla Dagera. On do mnie cały czas pisze, bo naprawdę pomaga mi i jest ciekawy, że kiedy będę nowy odcinek i takie tam, więc powiedziałem mu przez co jaki on jest, jak mi bardzo pomaga, to go zaprosiłem, niech ze mną se nagra odcinek. Wiem, dziwicie się, dlaczego nie gada albo co, bo nie wiem, jakoś nie rozmawialiśmy jeszcze o tym, żebyś ze mną e, nagrał odcinek tak, że będzie ze mną rozmawiał. Na pewno by mu to nie przeszkadzało, bo wiem, że nie przeszkadzałoby mu to, ale co wiecie, może do przyszłości będę mógł, no będzie mógł, może do przyszłości ze mną nagra jakiś odcinek, że pogada albo coś, ale to już będę musiał się z nim jakoś dogadać, więc nie ma problemu. Jedyny spoko ziomek, co naprawdę pomaga mi od początku. Ja potraktuję go jak fu. No nie mam po prostu brak słów. Same pozytywy. Dobra. dwadzieścia jeden procent expów mamy. Więc yy, bijemy sto osiemdziesiąty piąty poziom. Skończymy odcinek i mam do was pytanie. Dzisiaj było zło, jak mówiłem wcześniej. Jak wam minęło zło? Czego nadropiliście? Bo ja dzisiaj dropiłem na zło. Wszystko dobre było. I zrobiłem nawet misję. I udało mi się zrobić na przykład tutaj mam pięćdziesiąt złotych leczenia, zemsty, niezdarki, cierne i takie tam, kadejki tu mam e, przeżywczą pół dziewięć, potem traumy, masakry. No i naprawdę opłacało się iść na to zło, trochę później byłem wcześniej, ale też trzeba zrozumieć G M, że mają swoje obowiązki i też czasami wkurzają. Wiem, że to ich, jest ich praca, ale ja ich bogato rozumiem. No, brakuje nam już tylko jedna kółka, co bijemy chyba tutaj tych wszystkich. Ok, więc brakuje nam no trzydzieści procent. Dwa to będą, mamy siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, mamy osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć nawet. Zaraz stóweczka.
osiemdziesiąt osiem. Ostatnich dwanaście procent. To raczej bije z tych mobów, więc jestem ciekawi. osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt trzy, a jednak nie. dziewięćdziesiąt pięć, a jednak ostatnia grupa i mamy poziom. A mamy poziom. Jest. Jesteśmy sto osiemdziesiąty piąty poziom. Chciałbym wam podziękować za to, że oglądaliście ten tutaj odcinek. Za niedługo będzie następny odcinek i jeszcze raz chcę podziękować tutaj z YouTube i Koksowi Dagger za to, jak bardzo mi pomagają. I jutro ma, zaczyna wam się szkoła. Ja jeszcze mam wolne do poniedziałku, więc trochę mogę nadrobić tego. Życzę wam <laughs> miłego życia i miłego wieczoru. Jutro szkoła, wiem dla kogo to jest P F i tak. Więc mam nadzieję, że szybko wam skończy ten tydzień. Co to tylko środa, dwa dni szkoły i już weekend znowu, więc życzę wam miłej szkoły i pozdrawiam was wszystkich, więc pozdrawiam i pozdrawiam z... No więc pozdrawiam z Koksowym Dagerem. No i pozdrawiam i se zatańczymy, więc żegnam się z wami, ziomeczki, a see ya!